Wiedźmin jeden to moim zdaniem najbardziej niedoceniana odsłona całej serii. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, czy naprawdę ta odsłona jest taka zła i czy warto w ogóle w nią zagrać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ja jestem GEEKeusz, to jest DzielnicaGier i zapraszam was na dzisiejszy materiał. Jeżeli ktoś z was nie miał przyjemności zagrać, to warto nakreślić, czym charakteryzowała się pierwsza odsłona przygód Geralta z Rivii. Jak wiecie, gra jest inspirowana książkami Andrzeja Sapkowskiego, ale jak pewnie się domyślacie, Wiedźmin jeden nie został w żaden sposób wsparty przez autora książek. Pierwsze próby stworzenia Wiedźmina rozpoczęto już w latach dziewięćdziesiątych, ale dopiero C D Projekt Red doprowadziło projekt do końca po pięciu latach intensywnych prac. Wiedźmin jeden opowiada historię Geralta z Rivii, doświadczonego zabójcy potworów, który po utracie pamięci próbuje odnaleźć swoje miejsce w świecie pełnym niebezpieczeństw. Geralt wraca do warowni Wiedźminów, czyli KaerMorhen, gdzie szybko zostaje wciągnięty w niebezpieczną intrygę. Grupa tajemniczych bandytów atakuje twierdzę, kradnąc cenne wiedźmińskie tajemnice. Zadaniem Geralta jest odzyskanie tych sekretów, powstrzymanie zagrożenia, które mogą stanowić dla świata oraz dowiedzieć się, po co były bandytom te wiedźmińskie tajemnice. Podczas swojej podróży bohater odwiedza różnorodne lokacje, od wiejskich osad przez mroczne bagna, aż po wielkie miasta pełne intryg politycznych i korupcji. W trakcie rozgrywki musicie mierzyć się nie tylko z groźnymi potworami, ale także z trudnymi wyborami, które, tak jak wspominałem wcześniej, wpływają na bieg wydarzeń i relacje z innymi postaciami. Gracz ma swobodę w kształtowaniu historii poprzez swoje decyzje, które nie zawsze mają jednoznacznie pozytywne lub negatywne konsekwencje. Nie zgodzę się ze stwierdzeniem, że to jest najlepsza odsłona, ale na pewno najbardziej niedoceniona z perspektywy innych części. Pamiętam z okresu mojego dzieciństwa, gdy nie mieliśmy jeszcze Wiedźmina dwa i trzy, to pierwsza odsłona nie była aż tak bardzo znana. Wszystko zmieniało się z perspektywy czasu, gdy pojawiały się nowe wydania. Kulminacyjnym punktem dla popularności serii był rok dwa tysiące piętnasty i premiera Wiedźmina trzy, który okazał się grą, która zdobyła wiele nagród i do dzisiaj ciężko ją przebić. Wiele osób przez to, że było głośno o tym tytule, dopiero wchodziło w świat Wiedźmina. Mając Wiedźmina trzy, który był technologicznie bardziej zaawansowany niż poprzednie odsłony, ludzie szybko odbijali się od starszych tytułów z tej serii. Głównie było narzekanie na archaiczny styl rozgrywki, szczególnie na system walki. Też po części to rozumiem, bo powiem wam coś na moim przykładzie. Miałem podobnie, ale w przypadku Baldura. Moje pierwsze podejście do serii zaczęło się od trójki, którą wychwalam jak tylko mogę i uznaję za najlepszą grę R P G, w jaką grałem. Jednak próbując sięgnąć po poprzednie odsłony, mam z tym duży problem, bo technicznie nie jestem w stanie przemóc się, aby w nie zagrać. Zawsze jest coś, co mnie po prostu odpycha. Wracając do Wiedźmina, po to nagrywam ten film, bo być może ktoś z was właśnie zaczął swoje przygody z serią od trójki. Chciałbym zachęcić was tym filmem, abyście dali szansę pierwszemu Wiedźminowi i spróbowali w niego zagrać.
Wiedźmin jeden posiada wiele nowatorskich rozwiązań w rozgrywce, które mogą wam się spodobać. Najbardziej sobie ceniłem system alchemii i rozwoju postaci, który był dobrze przemyślany jak na tamte czasy. Nie mając receptury na konkretny eliksir, mogliśmy mieszając różne składniki przygotować nieznane mikstury, które miały różne efekty. Biorąc pod uwagę, że nasz Geralt miał amnezję, to warto było kupować książki, dzięki którym Wiedźmin przypominał sobie takie rzeczy jak zbieractwo konkretnych typów roślin, czy ogólnie o potworach, które mógł spotkać na swojej drodze. Z perspektywy gracza, który dopiero wchodził w serię Wiedźmina, nie czytając wcześniej książek, uważam, że stopniowo odkrywał to, co ten świat w sobie kryje. Poza alchemią warto wspomnieć tutaj o nieliniowej fabule i wyborach, które faktycznie niosły za sobą konsekwencje. W grze jest ich całkiem sporo, a konsekwencje nie są od razu widoczne. Mogą być dopiero zauważalne w kolejnym akcie albo jeszcze później. Myślę, że warto też wspomnieć tutaj o systemie dnia i nocy oraz wpływu pogody na poszczególne planowanie zadań. Niektóre potwory nie pojawiały się za dnia, trzeba było zaczekać lub medytować do nocy, aby móc kontynuować niektóre zadania. Dawało to takiego większego poczucia imersji i przede wszystkim wspomnianego planowania rozgrywki. Warto wspomnieć o oprawie graficznej i dźwiękowej. Zaryzykuję stwierdzenie, ale moim zdaniem soundtrack z pierwszej odsłony jest najlepszym w całej serii. Szczególnie zapadło mi w pamięć poruszanie się po Podgrodziu nocą, gdzie atakowały nas bargesty i inne potwory. Na koniec wspomnę o systemie walki, który przez wielu uznawany jest za denerwujący, archaiczny i nieprzemyślany. Osobiście uważam, że miało to swój urok, szczególnie jak na tamte czasy. Gracz musi dynamicznie klikać myszką, aby łączyć ataki w płynne kombinacje. Zbyt szybkie lub za wolne kliknięcie przerywało sekwencję. Były też różne style walki, które umożliwiały ciekawe planowanie starć z przeciwnikami, ale o nich opowie wam mój przyjaciel Lambert.
Wiroledański Nef de Feine Gledyw, czyli styl grupowy. I wreszcie temerski diabeł, uwielbiany przez landsknechtów i innych mocarzy, czyli inaczej styl silny. O którym opowiedzieć?
Powiedz o Wiroledańskim.
Jego nazwa w bezpośrednim tłumaczeniu znaczy dziewięć słonecznych mieczy. Został opracowany przez fechmistrzów z Wiroledo i miał służyć do walki z wieloma przeciwnikami naraz. Główny nacisk kładzie na skomplikowane systemy cięć. Podobno mistrzowie tego stylu potrafią skutecznie walczyć nawet z dziewięcioma przeciwnikami.
Ognisty tancerz brzmi ciekawie.
Stworzył go legendarny elfi szermierz poeta Nissail. System kroków i cięć oparty jest na obserwacji dzikich kotów, szczególnie ocelotów używanych przez elfich władców jako ochrona pałacowa. Ten styl zakłada maksymalne wykorzystanie szybkości i zwinności kosztem siły uderzenia. Ognisty tancerz nie daje przeciwnikowi czasu na zadanie ciosu. Jak pisał Nissail, szermierz idealny jest płomieniem. Nie można zranić płomienia, a każde jego dotknięcie zadaje rany. To styl bardzo popularny wśród elfiej arystokracji.
Temerski diabeł brzmi swojsko.
Nie będę ukrywał, nie ma tu żadnej filozofii i poetyckich porównań. Wymyślili go temerscy landsknechci, a to proste chłopy.
Najlepiej sprawdza się w walce z ciężkimi, opancerzonymi przeciwnikami.
Myślę, że mimo tego, jak wiele dla mnie znaczy pierwsza odsłona, to warto wspomnieć o tym, co mi się nie podobało. Myślę, że jedyną rzeczą, która najbardziej mnie raziła w oczy, to właśnie ograniczona różnorodność sprzętu dostępnego dla Wiedźmina. Nie mówię tutaj w zasadzie o broniach dodatkowych, bo akurat ich było pełno. Tylko niestety nie były w żadnym stopniu użyteczne w walce. Jeśli chodzi o podstawowy ekwipunek typu miecz stalowy, srebrny i pancerz, to było tego bardzo mało. W całej grze są może trzy rodzaje pancerza. Wiedźmin jeden wcale nie jest krótki, przejście może wam zająć nawet pięćdziesiąt godzin. Posiadanie tylko trzech rodzajów pancerzy zawsze raziło mnie w oczy. Nie wspominając już o mieczach srebrnych, których liczba również wynosi zawrotne aż trzy rodzaje. W przypadku broni stalowej mieliśmy większy wybór, bo mogliśmy przekuwać znalezione kawałki meteorytowej stali i tworzyć różne wariacje. Dodatkowo mieliśmy możliwość posiadania kilku broni. Poza mieczem stalowym i srebrnym mieliśmy też dodatkowe sloty na inne typy broni, takie jak buzdygan, sztylety, pochodnie, które uważam, że nie miały sensu poza wspomnianą pochodnią. Możecie dać znać, czy wy korzystaliście z dodatkowych slotów broni i do czego wam się to przydawało. Jeśli chodzi o wady, to tak naprawdę z mojej strony to tyle. Bardzo cenię sobie historię i cały świat, a takie elementy jak ekwipunek rażą trochę w oczy, ale zawsze przymykam na to oko, bo gwarantuję wam, że historia zrekompensuje w stu procentach brak różnorodności ekwipunku. W tej części warto wspomnieć o problemie backtrackingu, który szczególnie doskwiera na Podgrodziu. Zadania są rozrzucone po całej lokacji, a brak szybkiej podróży sprawia, że ciągłe wracanie w te same miejsca szybko staje się męczące. Na początku eksploracja może być przyjemna, ale im dalej w grze, tym bardziej irytujące staje się przemierzanie tej samej trasy po raz dziesiąty. Podobny problem pojawia się na bagnach, gdzie liczba potworów jest wręcz przytłaczająca. Widok dwudziestu utopców pędzących w naszą stronę na długo zapada w pamięć. Co gorsza, za każdym razem, gdy wchodzimy i wychodzimy z tej lokacji, sytuacja się powtarza, co może być frustrujące. Na koniec warto wspomnieć o ograniczeniach otwartego świata. Gra sprawia wrażenie swobody, ale w rzeczywistości lokacje są dość ciasne i pełne niewidzialnych barier. Przemierzając kolejne obszary, można odnieść wrażenie, że świat mógłby być większy i bardziej otwarty na eksplorację. Docieramy powoli do końca tego materiału, więc jeśli dotarliście tutaj, to napiszcie, że Geralt z Rivii ma blond włosy, a ja przypnę wam serduszko. Dodatkowo nie zapomnijcie zostawić oceny, komentarza, subskrypcji kanału, gdyż jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, no a chciałbym, żeby kanał się rozwijał. Życzę wam wszystkim wspaniałego popołudnia, wieczoru, poranka, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!